1 stycznia weszła w życie ustawa o świadczeniu wspierającym skierowana do osób z niepełnosprawnościami, które ukończyły 18 lat. Aby otrzymać świadczenie wspierające, należy w pierwszej kolejności złożyć wniosek do Wojewódzkiego Zespołu do Spraw Orzekania o Niepełnosprawności, by uzyskać decyzję ustalającą poziom potrzeby wsparcia. Dopiero po otrzymaniu takiej decyzji możemy złożyć wniosek w ZUS-ie o świadczenie wspierające. Kolejność składania tych wniosków jest bardzo ważna. Jeżeli osoba z niepełnosprawnością najpierw złoży wniosek w ZUS-ie o świadczenie wspierające, a nie będzie miała jeszcze wydanej decyzji ustalającej poziom potrzeby wsparcia przez Wojewódzki Zespół do Spraw Orzekania o Niepełnosprawności, to ZUS zgodnie z przepisem pozostawi wniosek o świadczenie wspierające bez rozpatrzenia. Niestety do ZUS-u wpływają wnioski o świadczenie wspierające, pomimo tego, że wojewódzkie zespoły do spraw orzekania o niepełnosprawności nie wydały jeszcze decyzji ustalającej poziom potrzeby wsparcia. Takie wnioski ZUS pozostawi bez rozpatrzenia. Pamiętajmy o kolejności składania wniosków. Najpierw składamy wniosek do Wojewódzkiego Zespołu do Spraw Orzekania o Niepełnosprawności o wydanie decyzji ustalającej poziom potrzeby wsparcia. Dopiero po wydaniu takiej decyzji możemy złożyć wniosek do ZUS-u o świadczenie wspierające. Nie każdy jednak będzie mógł ubiegać się o świadczenie wspierające od 2024 roku. Świadczenie wspierające wprowadzane jest w trzech etapach. Osoby z liczbą punktów od 87 do 100 będą mogły ubiegać się o świadczenie od tego roku. Osoby z ilością od 78 do 86 punktów będą mogły ubiegać się o świadczenie wspierające od 2025 roku, a osoby, które otrzymają punkty od 70 do 77 będą mogły składać wnioski o świadczenie wspierające od 2026 roku. Są jednak osoby, które będą miały co najmniej 70 punktów i będą mogły uzyskać świadczenie wspierające od tego roku, pod warunkiem, że po 31 grudnia 2023 roku opiekunom tych osób będzie przysługiwało czy to prawo do świadczenia pielęgnacyjnego, czy specjalnego zasiłku opiekuńczego albo zasiłku dla opiekuna wypłacanego przez Urząd Gminy. Wniosek o świadczenie wspierające można złożyć wyłącznie drogą elektroniczną przez Platformę Usług Elektronicznych ZUS, portal Empatia czy bankowość elektroniczną. ZUS będzie wypłacał świadczenie wspierające przelewem na numer rachunku bankowego w Polsce, który osoba z niepełnosprawnością poda we wniosku. Wysokość świadczenia wspierającego będzie wynosić od 40 do 220% Aktualnej wysokości renty socjalnej. Obecnie wynosi ona 1588 zł 44 grosze brutto. Oznacza to, że na początku będą to kwoty od około 635 zł do 3495 zł w zależności od poziomu potrzeby wsparcia. Świadczenie wspierające będzie przysługiwać bez względu na dochód, będzie zwolnione z podatku dochodowego i nie będzie mogło być zajęte przez komornika.